Zakaz całowania na Tour de France. Zaskakujący siedemnastoletni mistrz Polski. Kubica atakowany przez zagranicznych dziennikarzy. Arkadiusz Milik też musi radzić sobie z krytyką. Mistrz Anglii przegrywa z Arsenalem w prestiżowym pojedynku. K S W pięćdziesiąt cztery raczej bez niespodzianek. Cyrk w ringu, koniecznie musisz to zobaczyć. I na koniec news dla ludzi tylko o mocnych nerwach. Dzień doberek, zanim jeszcze omówimy dzisiejsze tematy, sprawdzimy w tym odcinku trochę inny format. Będzie nieco więcej ciekawostek z minionego tygodnia, weekendu, ale spokojnie, ważnych sportowych newsów też nie zabraknie. Tak na rozgrzewkę zaczniemy właśnie taką ciekawostką o pewnym kolarskim zamieszaniu, które wypłynęło poza sportowy świat. Ale zanim go wam przedstawię, przypomnę, że wszelkie subskrypcje, lajki oraz komentarze napędzają nasz kanał, dlatego jak najbardziej was do tego zachęcam. A kto wie, być może jak osiągniemy jakiś fajny okrągły wynik, te pożądane przez nas dziesięć tysięcy na przykład, to zaskoczymy was ciekawym konkursem. Wszystko w waszych rękach czy tam myszkach. A teraz już zapowiadany pierwszy news. Od lat wzbudzała kontrowersje, więc w tegorocznym Tour de France na podium nie zobaczymy już hostes, które zwykle całowały zwycięzców. Część Francji się cieszy, część puka w czoło. Główne bohaterki narzekają. Niedługo nie będziemy mogli wybrać Miss Francji. Słychać. Duża scena, otwierający szampana i uśmiechnięty zwycięzca. Obok niego dwie panie wręczające bukiet kwiatów i całujące go w policzek. To znany fanom kolarstwa obrazek, który jeszcze do poprzedniego roku można było oglądać podczas ceremonii honorującej zwycięzców etapów Tour de France. I tym razem nie chodzi o panującą epidemię. Kłótnia o wieloletnią tradycję trwała od roku dwa tysiące ósmego. Tyle że tegoroczne zarządzenie sporów nie kończy, raczej wywołuje kolejne. W ostatnim tygodniu sprawa zminimalizowania obecności pań na scenie Tour de France poruszana była w telewizyjnych programach informacyjnych, dziennikach, dyskutowano o niej w stacjach radiowych. A wy co sądzicie o zerwaniu tej kolarskiej tradycji? Czekam na wasze opinie pod filmem w sekcji komentarzy, a teraz trochę podsumujemy zakończone Mistrzostwa Polski w lekkoatletyce. Kto został największą gwiazdą minionych Mistrzostw Polski we Włocławku? Nie była to Ewa Swoboda, która również we Włocławku dała niesamowity popis sportowy, no i oczywiście ten medialny. Nie była to Joanna Jóźwik, ani też Piotr Małachowski. Nieoczekiwanie został nią Krzysztof Różnicki, który dwa dni temu skończył, uwaga, siedemnaście lat. Różnicki zdobył złoty medal w biegu na osiemset metrów, który po fenomenalnym finiszu wyprzedził na ostatnich metrach Michała Rozmysa w taki oto sposób.
Trzeba wspomnieć, że w biegu nie wystąpili Adam Kszczot i Marcin Lewandowski, którzy prawdopodobnie bieg na osiemset metrów by zdominowali. No ale nie ma co gdybać, być może na naszych oczach rodzi się nowa polska gwiazda lekkoatletyki. Trzymamy kciuki, a teraz temat, który z pewnością zaciekawi kibiców Formuły jeden i chyba nie tylko ich. Nagonka na Roberta Kubicę trwa. Tym razem oprócz widzów wyścigów D T M do krytyki Polaka dołączyli także dziennikarze. I to nie z naszego kraju, a z Niemiec. Fala krytyki spłynęła na Kubicę po trzecim weekendzie wyścigów, kiedy to po raz kolejny zawiódł kibiców swoją formą na torze. W dodatku w jego jeździe nie widać jednak postępu, co zaczyna martwić ekspertów. Gwiazda przeżyła trzeci czarny jak smoła weekend z rzędu. Może lepiej dla Kubicy, że kibiców nie wpuszczano na wyścigi, które odbywały się ledwie sześćdziesiąt kilometrów od polskiej granicy, zapytał w swoim tekście w Motorsport Total dziennikarz Sven Heidinger. To, co robi Kubica w tym roku, jest niestety żenujące. Weekend na Lausitzringu to jasno pokazuje, dodał. Przyszłość Kubicy wciąż jest niejasna, zwłaszcza że D T M w następnym sezonie szykuje kolejne zmiany, które mogą Polakowi uniemożliwić starty. Kierowca swoją słabą formę usprawiedliwia łączenie właśnie tych wyścigów z testowymi jazdami w F jeden. Problemem jest to, że dzień trwa dwadzieścia cztery godziny i chciałbym, aby był on dłuższy, mówi Kubica. Być może warto byłoby w przypadku Roberta się zdecydować, bo chyba lepiej robić jedną rzecz dobrze niż kilka po prostu nijak. Jak nie Niemcy, to Włosi. Tym razem dostało się polskiemu piłkarzowi, a precyzując Arkadiuszowi Milikowi. Pomimo że Milik w meczu Napoli z Castel di Sangro zdobył dwie bramki, z boiska schodził w akompaniamencie gwizdów. W piątek Napoli rozegrało dwa spotkania w ramach przygotowań do nowego sezonu. W jednym z nich Neapol wygrał z Castel di Sangro dziesięć do zera. Oba spotkania trwały po czterdzieści pięć minut, a w drugim meczu, tym omawianym, na boisku pojawił się Arkadiusz Milik oraz Piotr Zieliński. Milik podczas sparingu zdobył dwie bramki, ale mogło ich być o wiele więcej. Polski napastnik zmarnował pięć sytuacji, które powinien zamienić na gole. Do tego, gdy schodził z boiska, pożegnały go gwizdy neapolitańskich kibiców.
Sta, sta uscendo Arkadiusz Milik, sì. Continua qualche, qualche brusio del quale anche lui non sembra chiara, contentissimo. Eh.
Jednak czy chodzi wyłącznie o fatalną skuteczność, do czego Arek już trochę fanów przyzwyczaił? A może o coś innego? Fani Napoli bowiem mają również za złe Milikowi jego negocjacje transferowe z ich największym wrogiem, Juventusem. Czy Milik zostanie w klubie z Neapolu? Prawdopodobnie nie. Ostatnio dosyć często mówi się, że trafi on do zespołu A S Roma.
Lifted to Arsenal win the F A Community Shield.
Arsenal zremisował z Liverpoolem jeden do jednego w meczu o tarczę wspólnoty. O wyniku starcia zadecydowały rzuty karne, w nich lepsi byli gracze z Londynu. Piłkarze The Reds przystąpili do spotkania w bardzo mocnym składzie i byli oczywistymi faworytami. Potwierdzeniem tego mogła być sytuacja z siódmej minuty, gdy piłka zatrzepotała w bramce, ale gol nie został uznany. Virgil van Dijk znajdował się na pozycji spalonej. Arsenal jednak podjął rękawice, co więcej, ukąsił rywala jako pierwszy po golu Aubameyanga, który po strzeleniu bramki uczcił pamięć Chadwicka Bosemana. W drugiej połowie wyrównał jednak Minamino, dlatego mecz musiał rozstrzygnąć się w rzutach karnych. W nich lepsi byli gracze Arsenalu. Rywalizacja w jedenastkach zakończyła się rezultatem pięć do czterech, a decydujący strzał oddał Pierre-Emerick Aubameyang. Gabończyk został bohaterem kanonierów, ale medalu za tarczę wspólnoty nie dostał, bo jak się okazało, krążków było niewystarczająco dużo. Z mistrzowskim pasem, ale w niezbyt dobrym nastroju, studio, w którym odbyła się gala K S W pięćdziesiąt cztery, opuszczał natomiast Mateusz Gamrot.
Nie, kompletnie nie. E, generalnie nie chcę gdzieś tam siebie usprawiedliwiać, czy tam e, Mariana, czy, czy cokolwiek, ale teraz jak już jesteśmy po walce, to mogę powiedzieć, że moim zdaniem była to moja naj, najgorsza dyspozycja, znaczy najgorsze samopoczucie tak jakby e, w walce, tak jak się czułem, no cały dzień.
Co prawda popularny Gamer pokonał Mariana Ziółkowskiego w walce wieczoru, jednak ze swojej postawy, mówiąc krótko, zadowolony nie był. Pojedynek o pas wagi lekkiej zaczął się spokojnie. W pierwszej rundzie swoją przewagę zaznaczył Gamrot, obalając rywala. Drugie starcie miało podobny przebieg. W końcówce rundy Gamer szukał poddania w parterze, ale Ziółkowski się wybronił. Kolejne rundy to też dominacja mistrza. Ziółkowski walczył nieźle, ale nie potrafił przeciwstawić się rywalowi. Wstydu nie przyniósł, ale Gamrotowi nie zagroził i trenujący w Poznaniu zawodnik zdecydowanie wygrał w oczach sędziów i zachował pas. Ze swojej postawy natomiast zadowolony był debiutujący na K S W Izu Ugonoh, który wysłał swojego przeciwnika do szpitala na wózku. Tak wyglądają natomiast pozostałe wyniki gali. Ze sportów walki o poważnym profilu czas na trochę ringowej zabawy rodem z cyrku. Podczas gali Knockout Boxing Night w Suwałkach Mateusz Tryc pokonał Sladana Janjanina, który zamiast boksować w ringu w pewnym momencie zaczął się wygłupiać i rozpoczął swój taniec. Internauci szeroko komentowali kuriozalne zachowanie pięściarza. dwudziestodziewięcioletni Bośniak unikał walki i przez cały pojedynek pajacował w ringu. Wydurnia się dokumentnie, a boksersko nie pokazuje zupełnie niczego na tle Mateusza Tryca, mówił komentujący tę walkę dziennikarz T V P Sport Piotr Jagiełło.
Ostatecznie pojedynek zakończył się przedwczesnym przerwaniem walki przez obóz Janjanina, który rzucił ręcznik na ring. Sladan Janjanin to jest herbatnik, na którego nie zasłużyliśmy. Wybitny miś. Po prostu wybitny miś. Nie chodzi jednak niestety o poziom sportowy. Taniec z gwiazdami zgłosił się chyba o sympatycznego Bośniaka. Patrząc na jego bilans, pewnie jeszcze kilka razy potańczy w Polsce. Sladan Janjanin powinien zająć specjalne miejsce w galerii ludzi pozytywnie zakręconych. Co za ananas, pisali użytkownicy Twittera. Okej, teraz koniec tych żartów, bo czas na ciekawostkę, która jest tylko dla ludzi o mocnych nerwach. Do mrożących krew w żyłach scen doszło podczas sparingowego meczu G K S Jastrzębie z Energą Toruń. Jeden z zawodników upadając rozciął łyżwą twarz Kamila Wróbla, zawodnika Jastrzębia. Wróbel zszedł z tafli, a później opublikował w mediach społecznościowych drastyczne zdjęcie. Okazało się, że ostrze głęboko rozcięło policzek zawodnika. Kamil ma wieloodłamkowe złamanie przedniej ściany zatoki szczękowej prawej i złamanie dolnego brzegu oczodołu od strony przyśrodkowej i kości nosowej po stronie prawej. Aktualnie Kamil jest na środkach przeciwbólowych i czuje się dobrze. Przekazał jego klub w komunikacie. Miejmy nadzieję, że Kamil szybko wróci do zdrowia, a także do hokejowej rywalizacji. A mi nie pozostaje nic innego jak zaprosić Was za tydzień na kolejny serwis informacyjny. Pamiętajcie, w następny poniedziałek o godzinie siedemnastej. Do usłyszenia.